Ò złotim mieczu i królewiónce. Czedë przëszedł zymk, Remùs dostôł nową robòtã na gbùrstwie. Béł ju dosc mòcny, żebë òrac płëgã, a krowë i òwce pasc terô jinszi knôp. Dali równak żëcé na pùstkach Zobłocczégò szło swòją drogą. Całi tidzéń cãżczi robòtë, a w niedzelã i w swiãta òdpòczink. Marcjanna wcyg chãtno kôrbiła z Remùsã i òstôwała z nim w chëczë, czej jinszi mieszkańcë pùstkòwiô bëlë w kòscele. Jedny niedzelë zdarzëło sã tak, że Remùsowi dërch sedzała w głowie nôpiartô mësla.
Jidzkùj, knôpie, na zómkòwiskò.
Czej sedzôł z kùchôrką, zdôwało mù sã, że nawetka stôri zeger gôdô do niegò.
Dôj ju czas, dôj ju czas.
Nie wiém, co to wszëtkò òznôczô, ale pùdã.
Pòmëslôł so Remùs i òddzãkòwôł sã z Marcjanną. Pòwiedzôł ji, że je ùmãczony i chce spac, ale tak pò prôwdze rygnął pòd kòrunowóną jarzãbinã i na zómkòwiskò. Czedë tam doszedł, sôdł na zemi i wspòminôł to, co sã jemù w tim môlu przëdarzëło.
Żebë to bëło dzysô, jô bë dôł radã przëniesc królewiónkã. Je wiele mòcniészi jak tedë.
Gôdôł sóm do se. W tim cos gò cyrnãło pò karkù. To béł pies, ale nié Gniota, bò ten pòmógł ju nowémù pasturkòwi. Stojôł kòl niegò wiôldżi jachtarsczi tusz. Pòmachôł ògònã i zwiornął na czëp górë. Remùs szedł za nim, a czej sã wtrëkôł na grzampã, ùzdrzôł cos nadzwëkòwégò. Stojała tam snôżô królewiónka, pëszno òblokłô, zdrzącô na knôpa cëdnyma òczama i ùsmiónô. Remùs kleknął przed nią i zaczął chùtkò gadac.
Królewiónkò, jem twòjim służką. Zrobiã, co leno mdzesz chcała. Wszëtkò cë òddôwóm, całé mòje żëcé.
A òna nie òprzestała sã ùsmiewac i òdrzekła:
Nie rozmiejã ce, knôpie.
Remùs zarôz przëbôcził, że mô skażoną gôdkã. Pòmëslôł równak, że mùszi òddac ti pëszny białce grónk i złoti miecz, jaczé czedës zakòpôł na ti górze. Wëcygnął je ze zemi i pòkôzôł królewiónce.
To słëchô do was. Jô to nalôzł na zómkòwiskù.
Ten grónk niech wrócy do zemi, bò to je trima najich starków, a miecz mie dôj.
Òdrzekła białka. Remùs òddôł ji swój skôrb i królewiónka òdeszła.
Knôp òstôł sóm w jaczims dzywnym òczarzenim. Nie wiedzôł, co sã z nim dzeje, nie pamiãtôł, jak wrócył dodóm. Na pùstkòwim dërch mëslôł ò pòtkanim z królewiónką i wnet nick nie jôdł òb całi tidzéń. W niedzelã szedł z Martą do kòscoła. Przed mszą ùzdrzôł pëszną białkã, jakô gôdała prawie z jaczims młodim chłopã. Remùs zdrzôł na nich jak na ùkôzczi, zrobił sã biôłi na gãbie i rzekł do Martë.
To òna, królewiónka, chtërną jô widzôł czedës nad rzéką, a tidzéń temù na zómkòwiskù.
Dôj pòkù, Remùs, to ni mòże bëc òna. Mòże to je jakô pòkùsa.
Jeżlë to je pòkùsa, to jô stracã dlô ni żëcé i zbawienié.
Powiedział knôp.
Nawet tak nie gôdôj.
Rzekła Marta i wcygnęła Remusa do kòscoła, żebë sã przeżegnął swiãconą wòdą. To równak nick nie pòmogło. Zarô po mszë knôp òstawił dzéwczã i nëkôł na zómkòwiskò. Zdrzôł wkół, ale jego pëszny królewiónczi tu nie było. Cãżkò sã Remusowi zrobiło na sercu i wrócył dodóm. Leżał w swoim łóżku w stani i chciało mu sã płakac i krzekac z tęsknioczczi. A wiérné kònie, Liza i Gniadi, chuchałë mù na głowã, żebë pòceszëc swojégò drëcha.